Jak wysoko zdołasz podrzucić jabłko?
Nie wiem.
Potrafisz dorzucić je do księżyca?
Mogę spróbować. Pałka! Drzwi!
Drzwi otwierają się.
<laughs> Jabłko!
Niezłe uderzenie.
To był prawdziwy as! <laughs>
Kto chce w Leniuchowie być, zaczyna się tu nowy dzień. Leniuchowo stoi na głowie dziś, przygoda tu o krok zawsze jest.
Leniuchowo.
Lećmy na księżyc.
Bardzo dobrze, Stefani. Ha.
Uwielbiam grać w kosmiczne klasy. Czuję się wtedy jak prawdziwy kosmonauta.
Aha. Twoja kolej, Pixel.
Co mam robić? Nie rozumiem tej zabawy. Wolałbym pograć w domu na komputerze.
O, Pixel, to łatwe, zaraz ci pokażę. Bierzesz księżycowy kamień, rzucasz go na kolejną planetę i skaczesz na nią. Popatrz.
W tym mieście nigdzie nie da się odpocząć. To przez sport Ciamajdy i przez te hałaśliwe dzieciaki. Co oni tam wyprawiają?
Spójrzcie! Sportakus!
O, no nie, znowu on.
Wykonałeś równowartość 436 tysięcy kroków.
Świetnie!
Wiesz, Sportakusie, od rana gramy w kosmiczne klasy, a ty co robisz?
Testuję mój nowy sportometr.
Co to jest sportometr?
Właśnie, co to?
To sprzęt, który przelicza ruchy na kroki.
Co?
O, pokażesz nam go! Chcemy zobaczyć, jak działa!
Jasne, patrzcie! A teraz sportometr przelicza ruchy na ilość kroków.
A czy my możemy mieć takie sportometry, Sportakusie? Możemy, możemy, powiedz, no!
Oczywiście, że możecie. Potrzebuję dodatkowych sportometrów.
Przesyłka w drodze.
Proszę.
Ojej!
Możecie wykorzystać je do zabawy.
Ble, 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 ble.
Dzięki!
Ja pierwszy chcę go dostać.
Są fantastyczne!
Sprawdzę jego możliwości na moim komputerze.
Tak, super!
Wypróbujmy je przy kosmicznych klasach, dobra?
Czy nigdzie nie zaznam ani chwili spokoju? Nie wiem, gdzie znajdę ciszę. Na księżycu? Księżyc. To świetny pomysł. Nic, tylko spokój i cisza. Przeprowadzam się na księżyc!
Zaczynajmy!
Wszyscy gotowi?
Tak!
Tak! A Pixel? Gdzie jest Pixel?
A Pixel?
Właśnie.
Znowu gra na komputerze. Tak! Chodźmy po niego.
Aha.
Tu jesteś, Pixel. Dlaczego już się z nami nie bawisz?
No, robię dokładnie to samo, co Sportakus. Zamieniam ruchy na kroki. Spójrzcie na tę postać. Kiedy klikam w klawiaturę palcem, wtedy on stawia krok. Chcę, żeby doszedł na księżyc.
Pixel.
Księżyc?
Sportakus miał na myśli aktywny ruch całego ciała. Na przykład jak ja na steperze.
Dokładnie.
A nie stukanie jednym palcem w klawiaturę.
Tak, byłoby świetnie. Gdybyśmy tak mogli pochodzić po księżycu. Przez chwilę znaleźć się w kosmosie.
No cóż, dzięki moim steperom jest to możliwe.
Poważnie?
Tak, skończyłem tajny projekt. Każdy z was dostanie steper. Enter. Połączę się z moim podziemnym hangarem i enter. Oto mój projekt X.
Nie wierzę!
Gdy podłączymy do rakiety stepery, możemy dolecieć nawet do Księżyca.
I będziemy mogli policzyć kroki za pomocą naszych sportometrów.
Zgadza się.
Jejku, to dopiero będzie zabawa!
Czy widziałeś dzisiaj dzieci?
O, pewnie bawią się gdzieś w chowanego.
Potrzebujemy kogoś, kto naciśnie ten przycisk i wyśle nas w kosmos.
O, kosmiczne klasy! Zagrajmy!
Wiem, kto może to zrobić.
Serio?
Tak, zaraz wracam.
O, tak!
Ale śmieszne.
Tak.
Milfordzie, teraz ty.
Uwaga, skaczę! Hop, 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 hop,
Ale śmieszne. O, witaj.
Witaj.
hop, hop, hop.
Cześć, wujku.
<laughs> Cześć, Stefani!
Potrzebujemy waszej pomocy. Chcemy dotrzeć na księżyc.
Aha, dzieci i ta ich wyobraźnia. My właśnie wskoczyliśmy na księżyc.
Pomożecie nam?
No jasne, że tak.
Świetnie, chodźmy.
Za mną, Milfordzie.
Tak jest.
Gotowi do startu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Lecę na księżyc! Nie, nie.
Start!
Wow! Ale prędkość! Co? Co jest? No chodź. No chodź! No chodź tu! Nieważne. Raz, dwa, pięć. Wow! Ale jazda! Nareszcie. Nareszcie! Cisza i spokój. Jestem sam. Nie ma tu hałaśliwych dzieciaków ani Sportacusa. Teraz lepiej. A, cudownie.
Ale tu fajne!
Drzwi hermetyczne.
O, melduję, że zamknięte!
Sprawdzajmy dalej.
Tak jest!
Stepery?
Gotowe.
Sportometry?
Gotowe!
Cukierki sportowców?
O, gotowe!
Pasy?
Zapięte!
Ciężar w porządku. Paliwo jest? Pan burmistrz?
Gotowy?
Super! Zgłaszam gotowość rakiety do startu.
Te dzieci zawsze potrafią znaleźć sobie jakąś zabawę.
Och, to mi przypomina czasy naszej młodości.
O, tak, panu Bessie.
Gotowi do odliczania?
O, rozpoczynamy zabawę. Ha, 5,
Zaczynajcie!
4, 3, 2, 1, start! O, co to jest?
Słucham? O, co to za hałas? To chyba nie był najlepszy pomysł.
Myślałem, że to tylko zabawa. Do zobaczenia!
Wystartowaliśmy! Mocno pedałujcie! Liczymy kroki!
Ruszajmy tam, najwyższy już czas. Księżyc wzywa cię. Zostawmy ślad, zobaczmy też jak na księżycu jest. Jeden krok już do księżyca, jeden do księżyca krok. Gwiazdek blask wita nas, jasno świecą tak. Czy to noc, wrażeń moc, to na księżyc lot. U, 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 a, u, a, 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 u, a, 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 a. To na księżyc lot. U, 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 a, u, a, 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 u, a, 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 a. To na księżyc lot. Czy poznać się da? Na pewno nas tam zadań czeka 100. W górze wszystko takie lekkie, w górze aż się tańczyć chce. Gwiazdek blask wita nas, jasno świecą tak. Czy to noc, tańca moc, księżycowy krok.
U, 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 a, u, a, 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 u, a, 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 a. Księżycowy krok.
A to pięknie.
W górze wszystko takie lekkie, w górze aż się tańczyć chce. U, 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 a, u, a, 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 u, a, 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 a. Aż się tańczyć chce. U, u, a, u, a, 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 u, a, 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 a. Aż się tańczyć chce.
Tu jest niesamowicie! Stefani! Stefani!
Jestem taka lekka.
Tak, ja też. Czuję, że mogę skakać tak wysoko jak Sportakus. O!
Słuchajcie, zróbmy konkurs, kto dalej skoczy. Bawisz się z nami, Stingy?
Nie, dziękuję. Poszukam złota na księżycu.
Dobrze.
Z drogi.
Ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy! <laughs> Skacz!
Wow!
Świetnie!
Wow! Hej, Trixie, teraz nasza kolej.
Dobrze. Ty skacz pierwsza.
Uwaga, skaczę! <laughs> Ale fajnie, spróbuj!
<laughs> Tu jest cudownie! <laughs>
Co? Co to za dźwięki?
Kosmita! To kosmita! O! Kryć się! Kryć się! O! O! Obcy! Obcy!
Co? Czy to jeden z tych dzieciaków? Ziemia dla nich to za mało? Nawet na Księżycu nie mogę znaleźć spokoju. W takim razie do widzenia! Ach, może w Leniuchowie ich nie będzie. Wyśpię się porządnie w moim bunkrze. Wracam!
O, nie ma tu ani kawałka złota, tylko piach.
Ojej, zrobiłam już 300 kroków na Księżycu.
A ja 247. Stingy! Zaczekaj!
Co?
Nie odjeżdżaj! Tu jest kosmita!
Kosmita? Jaki kosmita?
Uciekajmy! Wszyscy do rakiety!
A, uciekajmy stąd!
Uciekajmy! Kosmita! Kosmita! Stefani! Na Księżycu grasuje obcy! Trixie! Musimy uciekać! Szybko do rakiety! Kosmici! Szybciej, Stingy, Trixie! Szybko! Uciekajmy!
A, nikogo nie widzę w nogi!
<laughs> Jest moja rakieta! Opuszczam to hałaśliwe miejsce. <laughs> Co? Co się dzieje? Tylko nie to! Czym teraz wrócę? O nie! Zostanę na księżycu na zawsze! Zaraz! Odlatują!
Uciekajmy!
Podwieziecie mnie! Zaczekajcie! Nie zostawiajcie mnie tu!
Musimy natychmiast odlecieć!
Tylko bez paniki, zaczynajcie szybko maszerować!
Dobra.
Załączam turbodoładowanie! Powietrze w normie?
W normie.
Ciężar właściwy? W porządku.
Zaczekajcie na mnie! Stać!
Rakieta gotowa! Startujemy!
Jeszcze ja! Ja!
Ściąga nas! Nagle podniosła się waga! Musicie mocniej pedałować!
O nie, opadamy!
O, muszę się dostać do rakiety.
O, dlaczego nie lecimy?
Coś obciążyło rakietę.
O nie! Nie! Co to było? Słyszeliście coś?
Mam nadzieję, że to nie ten kosmita.
No dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Dobra.
Mocniej!
Nie mogę! Pedały nie działają!
Moje też się zacięły.
O nie! Musimy wezwać pomoc. Leniuchowo, mamy problem.
Co się stało, dzieci?
Nie możemy wrócić na Ziemię!
O nie!
O nie!
Ktoś ma kłopoty.
Alarm dobiega z księżyca.
Z księżyca?
Musimy im pomóc.
Leci tam Sportakus.
Całe szczęście. O!
Witajcie!
To Sportakus!
W porządku?
Nie całkiem. Potrzebujemy pomocy. Zablokowały się stepery.
Kontrolki zasilania palą się na czerwono.
Spróbuję znaleźć usterkę.
Poradzisz sobie.
Stefani, przejmij stery.
Tak jest.
A ja się rozejrzę. Zacznę od tyłu. Czekajcie. O! Ach. Teraz powinno wszystko działać.
Mój steper działa! Tak, mój też!
No to ruszajmy!
Super! O tak!
Problem rozwiązany.
Siadaj!
O, nie, Stefani, siedź za sterami, ja będę szedł. Mam za mało kroków na sportometrze.
Wow! Tak jest, kapitanie! Możemy ruszać, Sportakusie!
Będę was holował przy starcie. Musicie mi pomagać, pedałując z całych sił. Pamiętajcie, mamy tylko jedną szansę.
Jasne, gotowi!
Cukierek sportowców!
O, to jest mój superbohater! O!
Dobrze? Zaczynajmy!
Tak!
Tak! Ha! Pedałujcie mocno!
Naciskajcie z całych sił! Właśnie tak!
Jeszcze!
Dobrze nam idzie! Ekstra!
Już prawie!
Damy radę!
Uwaga, puszczam was! <laughs> Tak!
Patrzcie! Ziemia!
Wchodzimy w atmosferę!
Zaraz będziemy w Leniuchowie!
Och, powitajmy ich, milordzie!
Ależ tak, tak. No i gdzie oni są?
To ja się ciebie pytam, gdzie oni są?
O, już ich widzę.
Wylądujemy na boisku!
Dobra, przystosowuję prędkość.
O, tak, tak, tak to oni!
Mam nadzieję, że kosmita nie przyleciał tu z nami.
Na Ziemi jesteśmy bezpieczni.
Ale super przygoda!
Witamy młodych bohaterów!
Niezłe lądowanie.
O, dzieci, cieszymy się, że wróciliście.
Ale co z kosmitą?
Cześć!
Cześć!
Co robiliście na Księżycu?
Liczyliśmy kroki na sportometrach.
Tak, a ja spotkałem strasznego kosmitę. On nas gonił i my przed nim uciekaliśmy, ale ja nadal jestem właściwie przerażony. Chyba za nami nie przyleciał.
A nie, Ziggy, na pewno nie.
Oby. O, kosmita!
Nawet na Księżycu ani chwili spokoju!
No nie.
Ile zrobiliście kroków?
Tyle, ile dzieli Ziemię od Księżyca.
Tak.
598 tysięcy.
Fantastycznie!
Tak! Więc jak widać, jesteśmy zgraną drużyną!
Ding dang, dig dig dang, śmieszne słowa śpiewam, kiedy tańczę. Tańczę, tańczę. Bing bang, dig dig dang, dziwne słowa, co nie znaczą nic. Teraz wstań, bo czas na taniec, a lepiej tańczyć na nogach swych. Do góry skacz, skacz, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, i w ręce, i w ręce.
Zaczekajcie na mnie!
W dół, w dół, obrót zrób, ważne, żeby dobrze bawić się.
Moja stopa! Księżycowy kamulec. Papa!
Wersja polska Studio Genetix Film Factory.